Ze Starkowa. To już Starków, moja rodzinna wieś. Ruiny zabytkowego folwarku w Starkowie, obok park.
Folwark od frontu. Starkowski folwark od frontu popada w nieodwracalną ruinę. A szkoda. Na wzniesieniu w centrum wsi kościół pod wezwaniem Świętego Mikołaja. Kościół Świętego Mikołaja. Piękne zabudowania, domostwo sołtysa. To jest przystanek autobusowy. W centrum Starkowa, obok zabudowań sołtysa i kościoła Świętego Mikołaja.
W Starkowie przeważają budynki dawne, stare, ale tak jak widać, chociażby nawet ten pięknie odremontowany i ten dom żyje. Jest piękny, piękny ogród. Tutaj ludzie dbają o swoje domostwa. Mam się czym pochwalić, że to jest właśnie moja rodzinna wieś. I dobrzy i pracowici ludzie tutaj mieszkają. Oto jedna z bardzo zabytkowych kapliczek, jakich we wsi jest sporo, w sąsiedztwie mojego rodzinnego domu, który za chwilę pokażę. Oto i mój rodzinny dom. Obecnie zamieszkały przez bratanka z rodziną. A to jest podwórze mojego rodzinnego domu, w którym mieszka brataniec z żoną. Jest tutaj pięknie, podwórko się zmieniło, ogrodzone, a to sami gospodarze. Asia i Józek.
Witam.
No cześć. Ja chcę się właśnie pochwalić w świecie, że Starków jest piękny, że mam tu rodzinę, że jest tutaj mój rodzinny dom. Dzięki wam ten dom istnieje, nie zawalił się, a wciąż się rozwija.
Bardzo nam z tego powodu miło.
No to dziękuję, że pozwoliliście mi to sfilmować i
Możesz sobie wejść tam, jak chcesz i bar sfilmować, co?
a zaraz zrobimy. Już pokazuję tutaj, tu jest wędzarnia, prawda? To tak.
Tak. Progi,
Piękne świerki. Tu jest wszystko odnowione, począwszy od dachu aż po fundamenty, z tym, że kształt jest zachowany.
No my chcemy, żeby został stary.
Oczywiście tak, wiem o tym. Idę, pokażę bar. To będzie bar w stylu myśliwskim. Już wchodzimy.
No nie.
Wchodzimy do pomieszczenia, gdzie kiedyś była stajnia, gdzie po prostu były krówki. I Józef ze swoją żoną wpadli na pomysł, żeby wykorzystać kształt tego pomieszczenia i zrobić tutaj piękny bar w stylu myśliwskim. To są sklepienia łukowe. Co można zrobić przy dobrym pomyślunku, zdolnościach i pracy?
Dobra, wystarczy wujek, słodko jest.
No to dobrze, a mnie się bardzo podoba to i właśnie mam się czym pochwalić.
Bardzo mi miło jeszcze raz.
Chciałem jeszcze pokazać tutaj piękną rzecz, piękny obrus, który był haftowany czy też wyszywany przez moją mamę świętej pamięci. Piękne wzory.
Ja mu go rozłożę, żebyś cały go ujął.
Tak, tak. I mama nie miała żadnych kalek, ni nic. Po prostu robiła to na żywo, bo widziałem, jak to właśnie, jak wykonywała te wszystkie piękne hafty.
To ma
Piękna, wielka pamiątka.
ze 40 lat ma.
Co najmniej. A tu jest wejście i wyjście do baru w stylu myśliwskim. Bardzo dużo rzeczy wykonuje sam Józek. Tutaj odsłonił kamienie, z jakich budowany jest cały ten dom. No ma pomysły, po prostu ma pomysły i jest bardzo zdolny, a pomaga mu w tym Asia, jego wspaniała żona. Ma tutaj kolekcję noży myśliwskich. Wiele z tych noży jest wykonanych ręcznie. Po prostu są tacy specjaliści, mistrzowie, że wiele z tych noży ręcznie wykonanych. Pokaż, który to, no tak, kto?
Ten nóż jest wykonany z 200 warstw stali, damastańska stal, ten jest wykonany ze 120 stal, nie?
Aż się nie chce wierzyć. Ja myślałem, że to tylko Japończycy posiedli taką sztukę, a to jednak mamy też swoich rodzimych zdolnych.
Nie, nie, to jest kolega jest. Tak, i tutaj kolega Andrzej Gincel z Krosnowic, bardzo znany, dobry kuśnierz, wykonał mi obudowę do skór, to jest na przykład oryginalna skóra słonia. To jest pochwa indiańska, która uniemożliwia, że chowasz na przykład, pokażę, zaraz zademonstruję to jakoś ci, o, powiedzmy ten nóż, o, wkładasz jedno, drugi i nie ma opcji go zgubienia, o. I tak się do pasa go umocowuje, nie?
Rozumiem, tak. Podobnie jak Colt.
Tak, tak, dokładnie to jest tak wzorowane na tym, nie?
No świetna kolekcja, coś fantastycznego.
Nóż Bowie, bardzo fajny, wykonany z hebanowej, rękojeść hebanowa. Bardzo dobry i bardzo cenny.
Piękna kolekcja. I to mówiłeś, że będziesz jeszcze nadal gromadził te wszystkie.
Tak, oczywiście. No, dużo życia przede mną.
Też prawda. No to fajnie, dzięki.
Proszę bardzo.
Nowa świetlica w Starkowie. Świetlica ta powstała dzięki staraniom obecnego sołtysa. Obok świetlicy znajduje się boisko sportowe do piłki nożnej. Wybudowano tutaj również niewielki, ale piękny budyneczek gospodarczy. Kolejne zabudowania we wsi. Z rozmowy z gospodarzem wsi, czyli sołtysem Danielem Kaźmierczakiem, dowiedziałem się, że powstanie tutaj przystań rowerowa, ponieważ przez Starków wiedzie droga rowerowa w kierunku na Stary Wielisław, Polanicę, na Łomnicę, Bystrzycę. Praktycznie można stąd dojechać w każdy zakątek ziemi kłodzkiej. Piękne widoki się rozpościerają tutaj z tego miejsca i nie tylko. Prawie z każdego zakątka wsi są piękne widoki na góry Bystrzyckie, na góry Bardzkie, góry masywu Śnieżnika.
Wszystkie te drogi te drogi rowerowe wiodące przez Starków są malowniczo położone i z każdego niemal miejsca z tych dróg można podziwiać górskie krajobrazy. Jedna z najstarszych chat w Starkowie. A tutaj mamy agrogospodarstwo pod świerkami, cieszące się bardzo dużym powodzeniem. Powoli zbliżam się do końca wsi. To już ostatnie zabudowania Starkowa, pięknie utrzymane. Dawniej było tutaj bardzo duże gospodarstwo. Obecnie całe zabudowania stanowią już po prostu relikt przeszłości. To już jest ostatnie zabudowanie Starkowa. Przed domem zabytkowa piękna kaplica. Kaplica maryjna, o którą dba właściciel tego pięknego budynku Kazimierz. Ten piękny budynek tonie w zieleni, wśród sadów. Ja nazywam ten budynek, ten dom, dom nad potokiem, ponieważ kilka kroków dalej przepływa górski potok Duna Dolna. Most na końcu wsi, pod którym przepływa Duna Dolna.
Niewiele wody toczy ten potok. Jeszcze w czasie opadów tak, to tej wody jest sporo. W bliskim sąsiedztwie potoku znajduje się figura na cokole. Jest to figura Matki Boskiej Bolesnej. Jest to replika. Oryginał znajduje się w Wielisławiu, w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej. I to już jest koniec wsi. Dalsza droga to droga do bardzo dużej i pięknej wsi Stary Wielisław. Droga przez las. Jest jeszcze jedno bardzo ładne domostwo, oczywiście też należące do Starkowa, tak troszeczkę w głębi. I to jest właśnie to domostwo. To jest już budownictwo nowoczesne, a w głębi duże zabudowania. Tam kiedyś było gospodarstwo. Obecnie to już można powiedzieć, że to jest relikt przeszłości i zaliczyć raczej do zabytków. Tak jak mówiłem, bo tutaj jest szlak rowerowy w wielu kierunkach. Często tutaj duże grupy rowerzystów przemierzają tą drogę, te szlaki.